Hit dwudziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy odbywał się w Białymstoku, gdzie Jagiellonia podejmowała Lecha Poznań. Komplet widzów i pierwsza groźna akcja to strzał Nene, który odbija na rzut rożny Bartosz Mrozek. Jagiellonia w tym sezonie nie przegrała u siebie żadnego meczu, tylko jeden remis z Piastem Gliwice, a tak to same zwycięstwa, ale teraz błąd Wdowika i przy piłce Filip Marchwiński. Marchwiński do Welde. Welde czeka w polu karnym, odgrywa do Marchwińskiego, Marchwiński i Lech prowadzi jeden do zera. Fantastyczna akcja duetu Welde-Marchwiński. Zostawiony zupełnie bez opieki młodzieżowiec w barwach Lecha Poznań i Kolejorz prowadzi jeden do zera. Odpowiedź Jagiellonii Białystok. Imaz do Naranjo. Naranjo próbuje strzelać albo też wrzucać. Nieważne, efekt jest taki, że piłka mija bramkę Lecha Poznań i wciąż to goście prowadzą jeden do zera. Stały fragment gry dla Lecha. Naranjo zagrywa piłkę ręką i sędzia Damian Sylwestrzak dyktuje rzut karny. Próbował jeszcze protestować zawodnik Jagiellonii, że to on był faulowany, ale V A R nie odwołuje decyzji. Szymczak kontra Alomerović. Kolejorz prowadzi dwa zero. Filip Szymczak z trzecim golem w tym sezonie, a drugim strzelonym wiosną. Teraz znów odpowiedź Jagiellonii, tak jak i po pierwszym golu dla Lecha, teraz Wdowik, a potem kapitalnie Antonio Milić blokuje Pululu. Odbił piłkę Mrozek przed siebie. Mogło być zagrożenie, ale uratował Lecha Antonio Milić. Druga część gry przy piłce Naranjo. Naranjo do Dominika Marczuka, ten do Wdowika. Wdowik strzela i kto interweniuje? Antonio Milić. Prawdziwa ściana defensywy Lecha Poznań. On dziś był nie do przejścia. pięćdziesiąta piąta minuta gry i Gurgul w bezsensowny sposób kopie Dominika Marczuka. Rzut karny dla Jagiellonii. Jest ekstaza na trybunach w Białymstoku, ale po chwili okazuje się, że w momencie zagrania piłki przez Wdowika Marczuk był na spalonym, a więc rzut karny anulowany. sześćdziesiąta siódma minuta gry. Jagiellonia prze do przodu. Teraz strzał zza pola karnego. Uderzał Diegues i piłka przeleciała kilkanaście centymetrów ponad poprzeczką bramki Lecha. Jagiellonia wciąż w natarciu, Kaliskaner do Kubickiego, ten do Hansena i w końcu jest upragniona bramka dla Jagi.
No walczyli o tą bramkę piłkarze Adriana Siemieńca i w końcu dopięli swego. Hansen wszedł na boisko w drugiej połowie i daje kontaktowego gola. Warto podkreślić, że to również on rozpoczął gonitwę w tym jesiennym meczu, gdy Jagiellonia ze stanu zero trzy doszła Kolejorza na wynik trzy do trzech. A to już doliczony czas gry. Piłka do Kaliskanera. Uderza głową zawodnik Jagiellonii. Spokojnie interweniuje Bartosz Mrozek. Szalone ostatnie minuty, aż dziewięć ich doliczył sędzia Sylwestrzak. Dominik Marczuk nawija defensorów Lecha Poznań. Strzela jednak obok bramki Kolejorza. Ostatnia minuta gry, Kaliskaner w polu karnym, Kaliskaner fantastycznie to zrobił, Mrozek! Cóż za interwencja golkipera Lecha Poznań. Te gratulacje od kolegów są w pełni uzasadnione. To jest bohater zespołu gości, to jest człowiek, który zagwarantował trzy punkty Lechowi w Białymstoku. Jagiellonia przegrywa po raz pierwszy u siebie w tym sezonie. Jagiellonia przegrywa po raz pierwszy w Białymstoku od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Twierdza Białystok pada, a zdobywa ją Lech Poznań pod wodzą Mariusza Rumaka. Jagiellonia Białystok, Lech Poznań jeden do dwóch.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.